Powiemy o stypendiach dla najzdolniejszych uczniów, o nowej szefowej Sanepidu i o kolejnych inwestycjach w szpitalu powiatowym w Więcborku. Ale nasz program rozpoczniemy od budowy dróg powiatowych.
To będzie rok zarządu dróg i, i mieszkańców, którzy, tak jak powiedziałem wcześniej, będą poruszać się bezpiecznie po naszym powiecie.
Justyna Janik, witam w telewizji regionalnej Krajna T V i zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń stycznia w powiecie sępoleńskim. Po kilku miesiącach oczekiwania wraca temat budowy dróg powiatowych dofinansowanych z Funduszu Inwestycji Strategicznych. Chodzi o drugą edycję tego programu, ale co ważne, także tą pierwszą, w ramach której powinny zostać wybudowane drogi Więcbork-Nowy Dwór oraz droga i most w Olszewce. Wtedy przetargów na te zadania nie udało się rozstrzygnąć. Teraz ma być inaczej.
O problemach Nowego Dworu i Olszewki już mówiliśmy dosyć dużo i tutaj nie będę w szczegóły wchodził. Powiem tylko tyle, że zmieniliśmy zakres inwestycji, może nie zakres, tylko nazwę inwestycji, tak? Zmieniliśmy tą inwestycję w Nowym Dworze i w Olszewce. Wniosek taki złożyliśmy do Banku Gospodarstwa Krajowego dwudziestego szóstego stycznia. dwudziestego ósmego stycznia już była pozytywna opinia na temat zmiany inwestycji. Jeśli chodzi o Nowy Dwór i Olszewka, ja mówię skrótowo, bo te nazwy są troszeczkę inne, ale wszyscy wiemy, bo tak jak powiedziałem wcześniej, już dosyć dużo na ten temat się mówiło. A trzydziestego stycznia już mieliśmy promesy wstępne. Także możemy przystąpić do ponownego działania, czyli przygotowywać się do przetargów i mam nadzieję, że to się nam wszystko uda.
Panie starosto, te dwie inwestycje to na ten rok nie wszystko, za szczegół, o szczegółach zapewne za chwileczkę pan, pan dyrektor, ale zdaje się, że kilkanaście, kilkanaście kilometrów dróg do zrobienia w tym roku za, za dosyć duże pieniądze.
Tak, tak. Jeśli chodzi o te duże pieniądze, to na ten rok mamy zaplanowane, zresztą mamy to już omówione z zarządem, zresztą pan dyrektor zarządu dróg przedstawiał nam tutaj na zarządzie styczniowym Radę Powiatu na ostatniej sesji też poinformowałem, że chcemy te wszystkie zadania w ramach Funduszu Inwestycji Strategicznych, czyli te wszystkie zadania pierwszej i drugiej i trzeciej edycji wykonać w tym roku. To jest rząd wielkości około trzydziestu siedmiu milionów i mam nadzieję, że, że to nam się uda. Natomiast jak to wiemy, jak to bywało w ubiegłym roku i, i że nam po prostu tutaj, powiem tak, no prześladował nas pech, nie wiem, myślę, że tylko i wyłącznie pech. Sytuacja wiemy jaka jest pokowidowa i, i na świecie. Nie chcę o tym już tutaj tego wątku rozwijać i to ma wszystko przełożenie na to, że, że te ceny są jakie są. I, i stąd te zmiany inwestycji yy, i też zakresów, tak. No mam nadzieję, że, że nam się to wszystko uda i będziemy mogli powiedzieć, że, że, że udało nam się zrealizować te promesy, bo, bo to jest około, panie dyrektorze, czternastu kilometrów, tak? Mniej więcej gdzieś tak, dwunastu kilometrów, które chcemy, że tak powiem, w ramach tych środków przebudować, wykonać i, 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 i żeby tutaj nasi mieszkańcy czuli się i poruszali się po naszych drogach bezpiecznie.
Dobrze, dyrektor Zarządu Drogowego Edwin Eckert. Panie dyrektorze, to przejdźmy w takim razie do, do konkretów i, i może od tej właśnie pierwszej edycji mm, Polskiego Ładu zacznijmy. Pan starosta mówi, że, że są promesy po raz drugi. Jak rozumiem, nic, tylko ogłaszać przetargi.
Dokładnie tak. Ogłaszać przetargi wraz ze swoimi współpracownikami jesteśmy zaangażowani bardzo mocno w modyfikację wszystkich niezbędnych załączników do tego, żeby procedurę przetargową można było uruchomić. Oczywiście tutaj mam na myśli w pierwszym rzędzie dokumentację, przedmiary robót. No zakres jest przeogromny, trzydzieści siedem milionów złotych w szacowanym koszcie wszystkich inwestycji łącznie na dwunastu kilometrach to nie bagatela. Mało tego, zadanie nowodworskie, czyli odcinek Nowy Dwór-Więcbork, trzy przecinek trzy kilometra, to jest rozbudowa drogi ze wszystkimi konsekwencjami tej rozbudowy. Cały sztafaż tego zadania to i branża drogowa, branża sanitarna, branża elektryczna, multum, że tak powiem, elementów robót.
Czyli, czyli przepraszam, panie dyrektorze, czyli to nie tak, że tam sobie asfalcik położymy, tylko poważna sprawa.
No, uśmiechnąłem się, nie, nie, tak sobie asfalciku nie położymy. On owszem będzie docelowo wspaniałą nawierzchnią się legitymował, mówię on, czyli ten odcinek drogowy, natomiast wszystko, co przed asfalcikiem, to musi być skrupulatnie wykonane w ramach planowanej, jak powiedziałem, rozbudowy, technologicznie zaprojektowane, uzasadnione i wszystkie inne zadania, a jest tych odcinków drogowych łącznie siedem. Z pierwszej edycji to może tak, wznowiona pierwsza edycja przez Nowy Dwór i Olszewkę. Nowy Dwór rzekłem, trzy przecinek trzy kilometra, Olszewka półtora kilometra. Tutaj na tych dwóch zadaniach pozbywamy się, z żalem to mówię, na pewien czas oczywiście obiektów inżynierskich, a mianowicie na Nowym Dworze przy wiadukcie istniejącym drogowym miała powstać kładka dla pieszych i rowerzystów nad torami kolejowymi, natomiast w Olszewce miał być wybudowany nowy most. Te dwa obiekty inżynierskie chwilowo zostają zaniechane w toku realizacji ze względów na koszty, tak, przeogromne koszty tychże odcinków. Tutaj natomiast finansowanie się nie zmieniło i tak jak była wartość dofinansowania na poziomie jedenastu milionów czterystu tysięcy złotych w zadaniu nowodworskim, Tak pozostaje i to samo dofinansowanie jest na y, obiekcie drogowym, czyli Olszewka. Tu cztery miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych również w promesach, o których pan starosta już wspomniał, zostały wznowione i wracają te pieniądze, w cudzysłowie mówiąc, do gry.
Panie dyrektorze, kładka, okej, w Więcborku to myślę, że, że nie jest taki duży problem jak ten most w Olszewce, bo on, przypomnijmy, ucierpiał w trakcie nawałnicy. On wytrzyma jeszcze?
On swój życiorys jest datowany jego, to, to są lata pięćdziesiąte minionego stulecia i drogowcy ze mną na czele postulowali od dawien dawna, żeby temu obiektowi już nie przyglądać się, a przebudować go co najmniej, a wybudować nowy to tak jak chciano i to było zaprogramowane, wykonać tą robotę. Natomiast w tej chwili sytuacja jest następująca. Początek zdarzenia to jest rok dwa tysiące siedemnasty, sierpień, nawałnica, cały ten y, czas poświęcany na usuwanie skutków nawałnicy, dotkliwe y, straty w majątku, bo i przyległym do drogi, na samej drodze i na samym moście, obciążenia ponadnormatywne, to nas y, prowokowało do tego, żeby most w trzecim etapie, bo dwa etapy y, przebudowy tejże drogi zostały skutecznie, fizycznie wykonane. Trzeci etap natomiast został zaniechany ze względu na, na to, że środki z zarządzania kryzysowego na wniosek złożony przez powiat sępoleński nie zostały przydzielone z tych czy z innych przyczyn. Także od tamtego czasu most jest w ograniczonym zakresie, ale możliwy do użytkowania, mimo że prosi się tutaj w cudzysłowie mówiąc o re- rewitalizację techniczną. Natomiast droga w postępie geometrycznym z roku na rok w coraz gorszym stanie się znajduje. Wobec czego istnieje bardzo duże ryzyko, że przy niesprzyjających warunkach atmosferycznych różnych, przełom drogowy, okres zimowo-wiosenny, przedwiosenny, może dojść do takich uszkodzeń na drodze, że trzeba będzie ograniczyć jej dostępność. Wobec tego na moście, który i tak jest dostatecznie chroniony administracyjnie, ruch się może toczyć, a drogę należy przebudować. I to się stało przyczynkiem do zmiany zakresu zadania, do finansowania zmian nie wnosimy i będziemy w pierwszym rzędzie półtora kilometra wyselekcjonowane najgorsze z odcinków, które zostały, przebudowywać w ramach tychże zadań, które są do wykonania.
Dobrze, panie dyrektorze, druga edycja Polskiego Ładu. Jerzmionki, Witkowo i jeśli dobrze pamiętam, znowu ta droga na Lipkę.
Tak jest. Jerzmionki, kilometr dwieście do rozbudowy, tutaj też potężna inwestycja yy, wielobranżowa. Na Witkowie trzy odcinki drogowe wskazane w, we wniosku aplikacyjnym. To jest składające się na y, od, y, łączną długość niemalże dwóch kilometrów i my to nazywamy Lipecka droga, Lipka, ale chodzi konkretnie o odcinek od Lutowa do Wiśniewki. To jest dwa przecinek dziewięćset pięćdziesiąt pięć kilometra, można by zaokrąglić trzy kilometry Do przebudowy.
Dobrze, i panie dyrektorze, jeszcze z kolei trzecia, trzeci temat, to też dosłownie kilka dni temu, zdaje się, składaliście wnioski do wojewody o dofinansowanie kolejnych remontów, remontów dróg, to jest, zdaje się, Fundusz Rozwoju Dróg Lokalnych.
Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg Lokalnych, konkurs pierwszy tegoroczny na remonty dróg. I rzeczywiście wczorajszego dnia pan starosta, pan wicestarosta przy kontrasygnacie głównego księgowego powiatu, pani Karoliny Górnej, złożony został wniosek. Trzy odcinki drogowe wskazane, łączna długość dwa przecinek dziewiętnaście kilometra, szacowana wartość niemalże dwa i pół miliona złotych. Jakież to odcinki drogowe? Ano pierwszy około kilometrowej długości miejscowość Toninek. To jest odcinek, który będzie łączył właśnie etap robót ponawałnicowych ze wsią Toninek. Drugi odcinek to jest, my to nazywamy przejście przez Jastrzębiec, czyli od też akurat nomen omen nawałnicowy odcinek się kończy, wejście w miejscowość Jastrzębiec i przejście całego Jastrzębca, zero przecinek siedem kilometra długości. I trzeci odcinek na drodze Lipeckiej, kontynuacja jakby robót wykonywanych w roku ubiegłym. Przypomnę, że we współpracy z Nadleśnictwem Lutowo, z funduszów Lasów Państwowych, prze, nie, przepraszam, za dużo tych przebudów, wyremontowaliśmy odcinek długości zero przecinek trzysta osiem kilometra. I chce, chcielibyśmy kontynuować to w zakresie co najmniej półkilometrowym właśnie w tym aplikowanym wniosku z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Dobrze, panie starosto, jak powiedziałem na początku i jak pan dyrektor właśnie teraz yy, szczegółowo nam to wszystko wyjaśnił, roboty na ten rok bardzo dużo, dwanaście kilometrów za trzydzieści siedem milionów. Pan na początku naszej rozmowy wspomniał o tym, że w zeszłym roku mieliście pecha. Rozumiem, że no nie wiem, będzie pan chyba drżał o ceny poprzetargowe, bo co, co, bo, bo co, jeśli z trzydziestu siedmiu milionów zrobi się, nie wiem, czterdzieści, czterdzieści dwa?
Zanim odpowiem na to pytanie, to trzeba wspomnieć jeszcze o, o zadaniach popegeerowskich, tak, bo o tym też nie wspomnieliśmy. Tutaj te promesy mamy do trzeciego maja bieżącego roku ważne i to są dwa odcinki dróg. To jest duża cerkwica w kierunku na Dąbrowej, jest około kilometra i około kilometra też jest w kierunku Duża Cerkwica Obkaz. Tam nie pamiętam dokładnie, kiedy to było, pan dyrektor na pewno gdzieś dwa tysiące dwunastym chyba, czy jedenastym, czternastym roku, o, wykonaliśmy też odcinek, jak my to mówimy, z Dużej Cerkwicy w kierunku na Obkaz do lasu. I tam taki odcinek został nam do miejscowości Sołectwo Obkaz do wykonania, to jest około osiemset metrów, panie, czy kilometr, około kilometra chyba jest tam do zrobienia też, panie dyrektorze, nie?
Będąc precyzyjnym, będąc precyzyjnym, nie omieszkam, jeden kilometr sześćdziesiąt pięć metrów.
Także te dwa kilometry chcemy zrobić w ramach tego trzeciego programu, tych edycji Funduszu Inwestycji Strategicznych. A wracając do tego pytania, no my zawsze drżymy przy każdym przetargu, jakikolwiek to by nie był, bo wiemy, jakie, jaka sytuacja jest. Natomiast co będzie, jak powiedzmy te przetargi będą znowu kosmiczne, jeśli chodzi o ceny, trudno mi dzisiaj powiedzieć, będziemy się po prostu nad tym zastanawiać, tak? My mamy to, że tak powiem, przepracowane, przekalkulowane, mówiąc tak, jakieś tam plany, strategie są na ten rok i na te, na te zadania, które chcemy zrealizować, o których mówiliśmy przed chwileczką, opracowane, przygotowane, ale jaki to będzie efekt? Mam nadzieję, że pech nas już opuścił.
Właśnie chciałem o to zapytać. Liczy pan, rozumiem, że ten limit pecha został wyczerpany w zeszłym roku i teraz już będzie wszystko...
Tak, jak i zarząd, i rada, i pan dyrektor szczególnie, który tutaj on, jak i jego cała załoga ciężko pracują nad tym, żeby tę całą dokumentację przygotować i, i, i tych wersji już jest tyle i tych, tych różnych zmian i propozycji i, i już nie chcę mówić o szczegółach, bo, bo szczegóły tutaj myślę, że nie są ważne. Zostało zrobione już na tyle tego wszystkiego, żeby w końcu ten efekt uzyskać w postaci wykonania tych poszczególnych zadań i mam nadzieję, że w tym roku to będzie rok zarządu dróg i, i mieszkańców, którzy, tak jak powiedziałem wcześniej, będą poruszać się bezpiecznie po naszym powiecie.
A teraz w naszym programie przenosimy się do Szpitala Powiatowego w Więcborku, gdzie trzy miesiące temu zakończył się remont oddziału wewnętrznego. Przy tej okazji mówiliśmy, że trwa jeszcze budowa zupełnie nowej instalacji tlenowej i przywoławczej, która teraz jest już gotowa.
Instalacja gazu, chodzi o tlen, wraz z instalacją sygnalizacji dla szpitala. To była inwestycja, która była sfinansowana ze środków budżetu państwa, czyli ze środków wojewody. I, i być może, być może będzie następne otwarcie, <laughs> chociaż ostatnio się śmieliśmy, że za dużo tych takich otwarć w szpitalu, dajmy im popracować. W każdym bądź razie instalacja została zakończona. Instalacja gazów medycznych, czyli tlen głównie. Na dzisiaj można powiedzieć, że w całym szpitalu jest możliwość podłączenia tlenu do tej dużej butli, która stoi na zewnątrz, jak tam nasi pacjenci czy przyjeżdżający obserwują, stoi taka duża butla. Eee, Przy okazji, kiedy były ciągnie, była ciągnięta instalacja gazowa, no należało również wymienić te panele nadłóżkowe, tak, żeby ten gaz tam nowocześnie podłączyć, tak, ale przy okazji y, zamontować tam, gdzie nie było instalację przywoławczą dla łóżek. Cała ta inwestycja kosztowała prawie sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych i została sfinansowana ze środków przeznaczonych na, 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 na COVID, czyli na likwidację jak gdyby tutaj, czy na potrzeby związane z, le, z leczeniem COVID-u. I te pieniądze zostały tutaj skierowane, jak wcześniej wspomniałem, z budżetu państwa.
Właśnie, panie starosto, ten, ten COVID, bo jak ważny jest tlen, jak ważne są gazy medyczne, to właśnie pandemia nam przypomniała.
No dokładnie. W szpitalu mieliśmy częściowo tylko możliwość podłączenia do instalacji tlenowej. Ci, którzy leżeli w szpitalu, zauważyli, że gdzieś tam butle się przenosiło, tak, z tlenem. No dzisiaj tego problemu nie ma. Wszędzie, gdzie powinien być tlen, jest instalacja pociągnięta i, i, i ten temat mamy załatwiony.
Jakiś czas temu sporo mówiliśmy o nowościach w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Sępólnie. Teraz okazuje się, że nowe sale edukacyjne i starania o utworzenie tam przedszkola to nie wszystko. Uczniowie mają także nowe boisko.
W związku z tym, że udało się wygospodarować oszczędności z kwoty, jaka była przeznaczona na inwestycje w liceum ogólnokształcącym, czyli na boisko wielofunkcyjne, podjęliśmy decyzję, że skoro można to, co zostało, przeznaczyć na inne wydatki majątkowe, to warto przy tej okazji doposażyć też boisko przy ulicy Jeziornej, na którym zajęcia mają dzieci ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego. I tak powstały tam dwie bramki i dwa piłkochwyty i dodatkowo ułożono jeszcze krawężniki przy rozbiegu do skoków w dal. Cała inwestycja to koszt około piętnastu tysięcy.
A skoro o szkołach mowa, to czas na stypendia dla najzdolniejszych uczniów. Chodzi o nagrody premiera, marszałka województwa i starosty, które rozdano na ostatniej sesji Rady Powiatu.
Długo w tych okolicznościach się nie widzieliśmy, ponieważ COVID spłatał nam figla. W ubiegłym roku mieliśmy namiastkę tego spotkania w gabinecie pana starosty, natomiast dzisiaj na szczęście możemy spotkać się w takiej atmosferze, za co bardzo, bardzo dziękuję i serdecznie już teraz gratuluję. Szanowni Państwo, jesteśmy otoczeni dumą naszego powiatu. Drodzy stypendyści, kryteria przyznania Wam różnych stypendiów, które za chwilę przedstawię, świadczą o szerokiej wiedzy, umiejętnościach, świadczą o Waszej determinacji w dążeniu do wyznaczonego celu. Wasza postawa i osiągnięcia są godne wyróżnienia i właśnie dlatego zostaliście dzisiaj zaproszeni na dzisiejszą sesję Rady Powiatu w Sępólnie Krajeńskim.
Przyłączam się do tych słów pani dyrektor, co powiedziała przed chwileczką w imieniu nas tu wszystkich. Gratuluję, życzę jeszcze dalszych sukcesów maturzystom, oczywiście połamania długopisów, w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Wszystkim pozostałym również. Wiem, że są różne konkursy jeszcze tutaj, wyjazdy do Warszawy, dwóch osób z naszego powiatu na też konkursy. Życzę powodzenia właśnie im, żeby promowali nasz powiat tutaj i szkoły, do których chodzą, jak tylko mogą. Gratuluję, wszystkiego dobrego, powodzenia i dużo siły, wytrwałości, spełnienia marzeń. Wszystkiego dobrego.
I na koniec naszego programu przedstawiamy nową szefową Sanepidu, która zastąpiła na tym stanowisku odchodzącą na emeryturę Elżbietę Estkowską. A ja już dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do naszych kolejnych programów na antenie telewizji regionalnej Krajna T V.
Chciałbym, żeby ta uroczystość miała właśnie taki charakter podniosły, oficjalny, ponieważ chcemy podziękować tutaj pani inspektor która e, pracowała w powiatowej stacji e, ponad dwadzieścia dwa lata, a inspektorem była nieprzerwanie od dwa tysiące siedemnastego roku. Najpierw jako pełniąca obowiązki, następnie od dwa tysiące osiemnastego roku, od piętnastego stycznia jako państwowy powiatowy inspektor sanitarny w Sępólnie. I kolejna kadencja e, dobiegła końcowi, czyli trzecia, tak? Dobrze liczę? Od osiemnastego, od ósmego, siódmego, ale to była taka przerwana tam roczna, w sensie tylko pełniące obowiązki, a później pełne kadencje od dwa tysiące osiemnastego, no dwa, dwa tysiące ósmego, czyli trzy, jeżeli dobrze liczę, plus ten właśnie kawałek pełniący obowiązki. I z-, myślę, że to jest taki dobry czas, bo jeszcze załapała się pani inspektor na zwalczanie pandemii i, mo-, i mogła swoje doświadczenie wykorzystać w tym naprawdę bardzo trudnym okresie dla Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Na podstawie artykułu jedenaście ustęp trzy i pięć ustawy z dnia czternastego marca osiemdziesiątego piątego roku o Państwowej Inspekcji Sanitarnej oraz na podstawie Kodeksu Pracy powołuję na okres pięciu lat z dniem piętnastego stycznia, czyli od wczoraj, na okres pięciu lat, to jest do czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, panią Gabrielę Krause na Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Sępólnie Krajeńskim. Tak jak już pani inspektor powiedziała, pani Gabriela Krause również legitymuje się dwudziestodwuletnim doświadczeniem pracy w Państwowej Inspekcji Sanitarnej na różnych jego szczeblach. I myślę, że swoją postawą udowodniła już nie raz, że możemy jej zaufać, chociażby wtedy, kiedy to pierwsza misja tworzyła się na wyjazd do Bytomia i w ciągu jednej godziny to była jedna z czterech osób, która powiedziała: tak, jadę. Bez żadnych pytań. Bez żadnych. Tak, jadę. Jutro o ósmej wyjazd. I to było kwestia tylko, że na tydzień i, i to wszystko. Nie było żadnych zbędnych pytań, za ile, po co, dlaczego, w jakiej formie, tylko po prostu jadę. I ludzie jechali naprawdę do pomocy do tego Bytomia, nie, tak naprawdę nie wiedzieli, co ich tam spotka, co tam może być. A tam po prostu stacja, nie dość, że była zamurowana telefonicznie, bo żadne telefony już nie działały, to jeszcze wianuszek e, górników wokół sta-, w, w obrębie stacji, bo wszyscy chcieli się dowiedzieć, jakie mają wyniki, jakie mają testy, ile będą siedzieć jeszcze na kwarantannie, izolacji i tak dalej, i tak dalej. I to, że jechali tam naprawdę z taką czystą chęcią szczerej pomocy, pani Gabrysia jest również e, odznaczona przez Za te właśnie działania Złotym Krzyżem Zasługi. Także myślę, że w godne ręce powierzę